Cześć, jestem bardzo wzruszony. Odwiedziłem dzisiaj znajomych, którzy mieszkają koło Kazimierza nad Wisłą, w miejscu, gdzie wymyśliłem w ogóle mieszankę swoich nasion łąki kwietnej 21 lat temu. I 21 lat temu, po zrobieniu pierwszej serii nasion, wysłałem ją w podziękowaniu znajomemu, który mi trochę podpowiedział, żebym taką mieszankę robił. Mariuszowi Tchorkowi, znanemu krytykowi sztuki, ale także miłośnikowi dzikiej przyrody, propagującemu rodzime gatunki. No i właśnie on podpowiedział mi, że może warto by propagować rodzime gatunki roślin. No i w podziękowaniu wysłałem mu list, pisząc, że wysyłam Ci numer 1 polskiej łąki kwietnej. No i właśnie to jest pierwszy pakiecik, jaki kiedykolwiek łąki kwietnej powstał. A co ciekawe, rodzina Mariusza nigdy tego pakieciku nie wysłała i dalej są tutaj 21-letnie nasiona tej łąki kwietnej z 1999 roku. Pozdrowienia znad Wisły. Cześć.